Witam wszystkich, jesteśmy po locie numer osiem Sulingen pięćset. E, zakoszowaliśmy trzydzieści trzy gołębie, dwanaście w konkursie, cztery seryjne. No na tym locie nie udało nam się zamknąć serii do G M P. Też straciliśmy w prowadzenie wytypowany, zeszliśmy na trzecią pozycję. No lot okazał się dobry, brak na ten moment czterech sztuk, jest poniedziałek. No pogoda nie rozpieszcza, upały, więc cieszymy się, że brakuje tylko cztery sztuki. Na ten moment mamy wypuszczony już rozpód, ten latający nasz sobie na oblocie. No gdzieś tam byliśmy przygotowani, że na tym locie gdzieś tam może być ciężko dla nas, bo byliśmy na badania. Z badań wyszło, że gołąbkom coś dolega, musieliśmy podać dwa leki. No może jakby była ciut inna pogoda, to nasze gołębie by miały lżej, że tak powiem. No podaliśmy leki. No można powiedzieć, że pomogło gołąbkom, bo samiec w zeszłym roku był lotnikiem, e, nigdy nie był na pudle, nie wziął dyplomu. No teraz się udało, więc można powiedzieć, że pomogło. Na przykład niektóre gołębie miały po sześć konkursów, ostatnie dwa loty poszły bez konkursów. E, teraz nagle chwyciły, chwyciły te konkursy, więc można powiedzieć, że no pomogło. Nie można powiedzieć, że nie pomogło. No myślę, że poszliśmy w dobrą stronę, że podaliśmy leki. E, no szkoda, że dopiero pojechaliśmy teraz, przed pięćsetką byliśmy wcześniej też. Gołębie były czyste, więc gdzieś tam to trzy cztery tygodnie wychodzimy z założenia, żeby badać. Więc no teraz okazało się, że jednak są zainfekowane, wcześniej nic nie było, tak jak mówię, czyste. E, no co jeszcze mogę powiedzieć, no gdzieś tam samice nie było nic, bardziej samcom, gdzie u nas samce są czołowe gołębiem, czołowymi gołębiami, ponieważ to głównie one robią konkursy, samice gdzieś tam słabiej u nas idą. Wczoraj pierwsze siedem było samce, trzy samice, znowu były chyba bodajże cztery samce i dopiero dopiero trzy samice, więc no mówię, gdzieś tam wyszło na badania, że to właśnie samce yy, bardziej są zainfekowane, samice były czyste, no a tu samce nas yy, rozpieściły. Właśnie to jest nasz, ten nasz lotnik, yy, to jest z gołębi Jacoba Portevilla. Samica wywodzi się z Magic Wonder, samiec bodajże z linii Ellen. No tak jak mówię, no jemu pomogło, w zeszłym roku miał trzynaście na trzynaście, nie zabrał nigdy dyplomu, wczoraj udało się go zabrać, więc no No więc krótko mówiąc, no pomogło. No nie można powiedzieć, że nie pomogło. No cztery sztuki brakują. W tym dwa gołębie, które daliśmy w typa, dwa nietypy. Więc no tak to wygląda pokrótce. No rozmawiali, weszedł do nas wczoraj też gołąbek z Śląska. Dzwoniliśmy do hodowcy, że gołąbek jest u nas. To hodowca na otwarcie miał podobno cztery gołębie. No gołąbka dzisiaj wypuściliśmy. Poszedł, hodowca jeszcze nie zadzwonił, czy dotarł, więc no można powiedzieć, no ten lot był bardzo mega, mega ee, mega wymagający, bo to tak słychać, no na przykład u nich w oddziale hodowca mówił, że nawet niektórzy hodowcy nie mają pięćdziesiąt procent, no on sam nie miał pięćdziesiąt procent, więc no naprawdę, no lot był mega wymagający dla nich. No to u nas pokazały się od czternastej jeden mieliśmy pierwszego, później mieliśmy chyba dwadzieścia dwie minuty przerwy, był drugi, tak dwie, trzy, cztery minuty mieliśmy gołąbka. No później jakieś tam delikatne przerwy się zrobiły, no nie można powiedzieć, że sypały się, no tak, przystało na pięćsetki, więc mm, to tyle, no. Czekamy, myślimy, że teraz ten lot okaże się lepszy. Zostawiliśmy ponad trzydzieści gołębi w domu, dlatego, że no podaliśmy leki, nie chcieliśmy gdzieś tam jeszcze tyle kłaść, no trzydzieści włożyliśmy. Mm, to no, tak wygląda na ten moment. Widzę tutaj rozpłód lata już dobre dwadzieścia minut, więc zdrowe są, bo gdzieś tam wszystkim podaliśmy leki, młodym, właśnie rozpłodowi, starym. Można powiedzieć, no jak już podaliśmy, to podaliśmy wszystkim. No gdzieś tam szkoda tego typa, że nie zamknęliśmy G M P, no straciliśmy też prowadzenie w oddziale. Eee, no gdzieś to trochę nas e, martwi. Są jeszcze, jeszcze jest jedna pięćsetka, jest, są dwa maratony, dwa krótkie, po trzysta. No zabawa trwa, można powiedzieć. Może się uda, że odrobimy straty, no jak nie, to trudno. E, o, jastrząbek gdzieś tu musi być, bo jaskółki ćwierkają. Gołębie się zerwały. O, młódki słychać, że też już e, hałas jest, więc gdzieś tu jest. No to, to ktoś pytał, jak karmimy młode. No na ten moment karmimy karmą z Goldwina. Tu jest nasza, nasza młodzież. Gdzieś w tym roku prawdopodobnie nie będziemy oddawać spisu, a jak oddamy, to oddamy może trzydzieści sztuk na spis. Z tego względu, że chcemy gdzieś tam przetestować niektóre gołąbki, co sprowadziliśmy. No a resztę chcemy zostawić. No my po prostu nastawiamy się bardziej na sezon starych.
Później na młode już nam też gdzieś tam urlop, marzymy, żeby wyjechać. No młode jesteśmy zdania, żeby tylko przelotować delikatnie. Wolimy to wykorzystać później na rocznego, żeby odwdzięczyły się na rocznego. No każdy obiera jakąś tam taktykę. Nasza jest taka, że lecimy dwa próbne, później dwa jeszcze z kabiny, no i gdzieś się tam wycofujemy, o. Więc mówię, no teraz doszliśmy do wniosku, że zawsze mieliśmy około dziewięćdziesięciu sztuk, na ten moment mamy około sześćdziesięciu. No nie chcemy zgubić rocznika, że tak powiem. Zawsze na spis to oddajemy na przykład sto, to pięćdziesiąt to są gołębie roczne. No patrząc pod tym kierunkiem, no to chcemy utrzymać to, więc doszliśmy do wniosku na ten moment, że prawdopodobnie będziemy oddawać dwadzieścia trzydzieści gołąbków, które wyciągnęliśmy. Po sprowadzone gołębia, to chcemy sprawdzić, czy naparowanie jest ok, czy nie jest ok. Jeśli nie, to będziemy gdzieś tam zmieniać. No wiadomo, e, zostawimy też po sztuce, żeby było na rocznego, bo niekiedy na młodego no nie przypasuje sezon, rozwiezienie, coś, więc też się nie sprawdzi. No karmę dajemy z Goldwina, tak tutaj mówiłem. No my dodajemy trochę pszenicy. No tak gdzieś wygląda na ten moment jeszcze nasze karmienie młody. No wiadomo, do wody jakiś zakwaszacz, witaminy, elektrolity, niekiedy coś tam damy. Więc tak wygląda. Później gdzieś tam młodym zmieniamy karmę na lekkostrawną z Goldwina. Zostaje gdzieś tam zawsze po sezonie stary z Werselagi energetyczna. Też jeszcze czwartek, piątek dajemy jakiegoś superstara, czempiona. To coś, to, to co zostaje po sezonie starych. No i gdzieś to tak wygląda, jakieś tam z Centrum Zdrowia produkty, bo gdzieś na Centrum Zdrowia lecimy na gołębia stary, więc to samo dajemy do młody. Więc no tak gdzieś tam wygląda nasze karmienie yy, gołębi młody. No co mogę Państwu jeszcze powiedzieć? No na ten moment kilka sztuk nam gdzieś się zabiera. Zabrało młody. Za... No właśnie jak rozmawialiśmy z tym hodowcą z, z Śląska, no to też dwadzieścia cztery zakoszował, cztery w domu, więc no straty mają mega duże. No, u nas gdzieś tam cztery sztuki, więc myślę, że niedużo. Leki zadziałały. Samce widać w formie, pomimo że były na locie. No, zobaczymy. Teraz ma być też ciepło. No co do pogody, no jest dopiero poniedziałek. Pogoda prawdopodobnie się jeszcze zmieni. No a jak się zmieni, no to się okaże bliżej. No tak jak widać w karmnikach karma też jeszcze leży po wieczornym karmieniu. No gołąbki sobie odpoczywają. Dziękuję za uwagę, dobry lot, do usłyszenia.
Chuja mnie zgubili. Jest stary.
Raz. Na razie tak. Dwulatek to jest, samiec. Co to jest?
No wyleciała.
Nie jest ty. Bo szpaka my wytykowali, nie?
No.
No.
No, na sześć osób.
Chyba tak. Jest chyba dwieście osiem. Czerwona obrączka? Nie, nie.
Nie biała.
Biała. Jeszcze jeden seryjny numer. No. No, ktoś ją prowadził generalnie. Ej, nie śmiej się, bo to nie jest śmieszne. <laughs>